Trzy od siebie. Chodź. Cebula, raz, dwa, bo tatuś się będzie denerwował. Tu.
Spero.
No, nóżka.
Kuku.
Tak ładnie po tym
Ślicznie.
Kapitan jedzie, tak? Raz, dwa.
Jestem w górze, na dole.
Jesteś w górze, przechodź. W górze.
Do dziadzia, jakim pobujam się? O, idziemy do dziadzia. Ostatni ten i jedziemy dalej zwierzakiem mama. Muszę się.
Ale słuchaj.
Wujeczki masz w domu. Sebastian, nie.
Tata, idę.
Proszę wracać.
Ładnie idziesz, chodź.
A tu, a tu jest drabinka?
Tak, ale tutaj na dół, dalej idź.
Jeszcze raz?
Chyba nie.
Wystarczy?
Chyba już koniec.
Tak?
Chyba koniec teraz. Przerwę zrobimy, co?
Ale tu jest fajnie, ale to dla dużych dzieci są takie fajne rzeczy.
To też tu wchodzę.
To nie dla takich małych kuciw.
No chodź.
Ja też. Bo ja na sali jeszcze.
No i kroczek i na zjeżdżalnię.
Tata,
Mama idzie tędy.
może ja będę jeszcze wchodził, to ja tędy drabinę.
Wiktor!
Piasek.
Wiktor!
Znaczy małe do drabiny.
Uwaga i hyc.